E, dawaj sam! Musimy się stąd wydostać!
Ach, Rog, pomóż mi! Chyba utknąłem!
Okej, e, e, mam cię Sammy. E? Ten gość ma mocny uścisk. Zrób nowego... Ocal przeszłość przed...
Hej, mów dalej! Muszę usłyszeć więcej!
Zobaczymy. Może znajdziemy tutaj coś przydatnego. Wygląda to na śmieci, ale co jeśli... Co jest w tym pudełku? Hmm. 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 Zobaczymy. Uuu, chyba coś mam. Hmm. Hej, to wygląda mi na wskazówkę do czegoś. To z przeszłości. He? Co? Chwileczkę. U, u, u. Zmień schemat, zrób nowego robota.
Co? Nic nie rozumiem. Co się tutaj dzieje?
Uważaj!
Rog, czy my teraz będziemy ratować przyszłość, czy przeszłość?
Nie sam. Będziemy musieli uratować cały świat. Cześć, kochani. O, dajcie chwilkę. E, teraz jest dobrze. Cześć. Witajcie w przyszłości. Jak sądzę, <laughs> nie jest aż tak źle, jak się wydaje. Tak czy inaczej, przemienimy tę golarkę w robota. Działa to jak portal czasu, więc nasz robot wróci do przeszłości i uratuje nas wszystkich.
Uważaj, Roger, nie połam tam nic!
Staram się, ale mi się ręce pocą. Dzięki, Sammy. Uważaj i pod żadnym pozorem tego nie dotykaj. Sammy!
O, pokaż mi to! Chyba zepsułem kontroler czasu. A, co się dzieje?
Wyglądało to na przeskok w czasie. Hmm, czy to się powtórzy? Tak czy inaczej, nie mamy dużo czasu. Zabierzmy się do pracy. Kochani, bądźcie ostrożni podczas używania piły, jeśli kiedykolwiek przyjdzie wam ratować świat.
Pospiesz się, Roger! Słyszę kogoś na zewnątrz, a ty jesteś zbyt głośny!
<laughs> Tym razem zakłócenia mogą nam faktycznie pomóc. Hop. To jest to. Dokładnie to, czego potrzebowaliśmy.
Hej, Roger! <laughs> Chcesz kupić podróż w czasie na specjalnej wyprzedaży?
Sam, przestań wyprzedawać naszą jedyną nadzieję. Mamy plan. Przewierćmy ten kawałek i złóżmy robota. Będziemy potrzebować tych fajnych gogli. Obczaj to Sammy.
Uważaj na palce, Rocz! Trzymam za ciebie kciuki!
Bułka z masłem, Sammy. Nie martw się i przygotuj się na kolejną rundę.
To będzie niesamowite! Ratowanie świata to świetna zabawa!
Jak powiedziałem, to była najłatwiejsza część. Teraz wygładźmy krawędzie. Sam daj mi piłkę do metalu.
Proszę!
Dzięki, właśnie tego było mi trzeba.
O, Rocz, w końcu dotarłem! Ech, masz piłkę do metalu?
Ha? Przecież ty mi ją dałeś jakąś sekundę temu.
E, nie, wypełniałem tę strzykawkę. Widziałeś mojego klona?
Czyżby to były kolejne zakłócenia czasu? Musimy być ostrożniejsi.
Nasz robot potrzebuje kilku nowych części. Nie może wrócić do przeszłości z pustymi rękami. No to zaczynamy.
Ten element jest gotowy. Zajmijmy się teraz poważnymi sprawami.
<laughs> Rocz sam z przeszłości napisał, że to jest klucz do mechanizmu.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie wiemy, co my z przeszłości mieliśmy na myśli. <gasps> Da, do dzieła. Powolutku. Okej.
Czekaj, to był przepis na pigment? Ech, jestem taki zły na siebie.
Następnym razem nie powinniśmy zapominać o twoim poczuciu humoru. <laughs> Gotowe. A oto element, który zamierzamy wykonać. Nie jest jeszcze gotowy.
Rocz, pospiesz się! Roboty tu idą!
Nie rozpraszaj mnie. Muszę to bardzo ostrożnie opuścić.
A, orzeszku włoski, to koniec! Żegnaj, Rocz!
E, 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 zrobione.
Szybciej, Roger, dasz radę!
Sami nie ruszaj się. Uff, prawie nas dopadli. Ciekawe, kto nauczył roboty starych trendów z TikToka.
Kto wie? No dalej, Rocz, wyjmij nasz element.
He? Wygląda na to, że czas znowu przyspieszył. Sam poczułeś to?
Nie, nic nie zauważyłem. Chwileczkę. Kto to tu przyniósł i co mnie tak łaskocze w głowę?
Musisz się zobaczyć w lustrze. <laughs> O ile jakieś tu znajdziesz. W międzyczasie przygotuję płynny plastik do nowych części.
Zafarbujmy go na różowo! Dzięki temu nasz robot będzie unikalny.
Um, myślę, że czarny bardziej pasuje. Użyjmy go.
Ech, ty mnie w ogóle nie znasz. W przeszłości chciałbym różowego robota.
Już to przygotowałeś. Dzięki, Sam.
Co? Ja tego nie zrobiłem. Co? Ja tego nie zrobiłem. Co? Co? Co jest? Hej, czy ja słyszę głosy?
Dobrze, poczekajmy, aż płynny plastik zastygnie.
Hmm, to dziwne. Jak to się stało, że wysłaliśmy wiadomość tu, do przyszłości?
Oto jak udało nam się odebrać wiadomość. Proste, prawda?
O rety, nie pomyślałem o tym! Fajnie, że teraz to nagrywamy.
I w końcu zaczynamy składać wszystko razem. W przeszłości zaczekaj na nas, nasz robot nadchodzi, aby cię uratować.
<laughs> Aha, to jest serce robota. Myślisz, że on może być zły?
Mam nadzieję, że nie. W końcu mamy dobre intencje. Jego pancerz poradzi sobie w każdej walce. To nie żart.
Może powinniśmy zostawić go tutaj i zwalczyć te wściekłe roboty, które są na zewnątrz?
Ale najpierw musimy zachować naszą przeszłość. Nie żal ci samego siebie z dawnych lat?
Jestem zmęczony, bo muszę szukać złomu!
Ale to jest ważne. Jeśli ocalimy przeszłość, nasz wszechświat też stanie się lepszy. <laughs> Przynajmniej tak to pokazują w filmach.
Wow, wciąż mam do tego talent! Weź to!
Dzięki. Wygląda na to, że powinniśmy trochę przyspieszyć, co?
Czy nie uważasz, że powinniśmy nauczyć naszego robota dobrych manier?
No, Nie jestem pewien, czy on musi wiedzieć, jak się kulturalnie witać.
Przetestujmy ten jeden raz mój tryb Gentleman Bot! No to zaczynamy. Haha. Zróbmy jazdę próbną! O!
Droga panienko, zatańczysz ze mną tej nocy i już na zawsze.
Orzeszku włoski to jakiś głupi wirus! Albo coś gorszego!
To brzmiało jak romantyczny tryb. Lepiej naucz go różnych ciosów.
Najpierw stwórzmy groźne rysy twarzy. Wygląda to strasznie, prawda?
Zobaczmy. Te, ten robot przestraszałby złoczyńców samą twarzą. Wymodeluję mu ostre kości policzkowe i wściekłe oczy. Nigdy nie róbcie tego bez dorosłego.
Hmm, Rocz, jego oczodoły nie wyglądają zbyt dobrze.
Tak? Może da się to naprawić. Poczekaj chwilę, zastosuję trochę magii. O, mm, e, chyba to mam. Zobaczmy. No i proszę, teraz wygląda o wiele lepiej, prawda?
Cześć, Roger! Kogo muszę dzisiaj pokonać? <laughs>
Teraz jest ulepszony do setnego poziomu. Gotowy na skok w czasie?
O, mam złe przeczucia. Czy to się uda?
Spokojnie, Sam. Postępowaliśmy zgodnie z instrukcjami, nic złego nie może się zdarzyć.
Cześć kochani, dzisiaj zamienimy tę golarkę w odjazdowego... Y, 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 co się dzieje? Y, o rety, y, co się stało? He?
Orzeszku włoski, ten robot wygląda dokładnie jak na naszym schemacie.
To dziwne. Widziałeś, jak się pojawił? Powinniśmy z nim porozmawiać? Aha, wy głupcy, mój plan zadziałał dokładnie tak, jak zakładałem. Stałem się silniejszy i tym razem...
Nie dzisiaj! Hm?
Eee...
Co?
He?
Nigdy więcej nie zadzierajcie z dziwnymi robotami! I nie powinniście objadać się słodyczami w przyszłości. I włączcie już te światła!
Kochani, wiecie co to było? Wszystko z tą...
<laughs> Moje psoty dobiegły końca! Podobał wam się nasz dzisiejszy odcinek? Dajcie łapkę w górę! Papatki! <laughs>